Udało wam się odblokować drugi odcinek maratonu. Z tej strony ananasek i ostatni odcinek maratonu odblokuje się po wbiciu 2000 łapek w górę pod tym materiałem. Zawiera on dwa tak zwane główne mity z przeciąganiem. No tak więc myślę, że warto zostawić łapkę w górę, aby go jak najszybciej odblokować. Bo to nie ostatnia niespodzianka, którą dla was przygotowałem. Ale więcej dowiecie się jak się wam uda już go odblokować. W tym czasie zapraszam ponownie na seans. Zależnie od rozmiaru oraz rodzaju opon zmienia się waga traktora. Tak więc kupiłem John Deere 7R z standardowymi oponami, z szerokimi oponami oraz oponami Michelin. W zależności od opon, waga ciągnika jest różna. Który kombajn wykona szybciej pracę? Najmniejszy z największym headerem, czy największy z najmniejszym headerem? Najmniejszy header w grze to New Holland TX32 Header. Ma on 4 metry szerokości roboczej, a największy to New Holland 31,62 Draper 45 ft 13,7 m roboczego. Największy kombajn w grze to New Holland CR 1090 700 koni mechanicznych, a najmniejszy, który jest w stanie obsłużyć największy header, to Massey Ferguson Activia 7347S 306 koni mechanicznych. Niestety, Bizonowi oraz innym kombajnom brakowało mocy, by wystartować z tym headerem. Wygrywa największy header. Jak widać, ewidentnie kombine z największym headerem szybciej wykona daną mu pracę. Czy konfiguracja opon ma wpływ na szybkość rozpędzania się? Kupiłem trzy JBC Fast Track 8330, pierwszy opony Trelebor standardzie, drugi Michelin szerokie opony, a trzeci Nokian opony komunalne. Obalony: Nie ma żadnej różnicy w rozpędzaniu się ciągników. Czy można ściąć kukurydzę kosiarką, i czy będzie wylatywała sieczka. Mit obalony. Kosiarką nie możemy zrobić nic kukurydzy. Zarówno zielonej, jak i żółtej. Czyli można wyładować trawę w biegazowni. Tak więc zebrałem trochę trawy i pojechałem na biegazownię. Mit potwierdzony. Wysypując trawę w biegazowni, zmienia się ona na pleż. Czy do siewnika da się nasypać zboże ze zbioru? Mit obalony. Do siewnika nie da się wsypać ziarna z naszych zbiorów. Na polu obok zamku nie rosną chwasty. Mamy już pewność, że możemy je obsiać, a kolejny widz mówi, że nie rosną na nim chwasty. Więc oczywiście włączyłem możliwość wzrostu chwastów w grze, ustawiłem czas na najszybszy i obserwowałem pole aż do gotowości do zbioru naszej uprawy. Balony. Spodziewałem się innej odpowiedzi, gdyż kilka osób pisało, że nie rosną na tym polu chwasty, a tu niespodzianka, jak dla mnie. Jeśli otworzysz drzwiczki w zagrodzie dla koni, to jakiś koń wyjdzie. Tak więc otworzyłem drzwiczki i czekałem i czekałem. No, i się nie doczekałem. Mit obalony. Żaden koń nie ucieka. Tak więc tutaj mamy naszego New Hollanda CR1090. Tutaj są nasze ciapeczki Ursus C330. Te dwa są z kabiną, reszta jest bez kabiny. Możecie sobie w sumie policzyć, jeśli ktoś chce. Tak to wygląda z góry. Jakby ktoś nie wierzył, jest 10. Teraz tak. Z racji tego, iż nie mam tylu kolegów, żeby zrobić przeciąganie. To po prostu podczepimy je i zobaczymy, czy bez stawiania oporu da radę je przeciągnąć. A jeśli chcecie, żeby zrobić na przykład z 100 takimi ciapeczkami, co już by było większym dla mnie wyzwaniem, ponieważ sprowadzenie tych 10 już trochę mi zajęło, a to dopiero 100. Tak więc myślę, że 5000 5 łapek w górę i możemy coś takiego zrobić. Jeśli wam się uda, no to czemu nie zrobimy tak. Taki New Holland 01090 1090 kontra, kontra 100 takich yy, ciapaczków, Tak więc, żeby podłączyć go teraz, podpiąć tam, musimy się przesiąść do tego pierwszego. Jest ku. I bierzemy teraz tak. A zobaczmy, czy. Nie no, w sumie to. A w sumie? Czekajcie, zobaczmy najpierw tak. Zobaczmy, będąc tutaj. Czy ten ruszy. A nie, nawet nie drgnie w sumie. Nie ma opcji. Nie ma opcji w ogóle do tubu ciągnięcia. Tak więc zobaczymy, czy nas New NewHollandik przyciągnie te 10. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz tak wsiadamy do niego i ruszamy. No to, jak widzicie, z 10 bez problemu. Tak więc, jeśli chcecie, wow. Jeśli chcecie zobaczyć w akcji. W akcji, w akcji, w akcji. 100 takich. To zostawcie 5000 łapek w górę. Albo jeśli mi się uda, no tak na którymś live po prostu nagram konfrontację z widzami. Po prostu 10 widzów załaduję do takich ciapeczków. No i, i, i zobaczymy takie przyciąganie. Ja będę w New Holandii. Zrobimy taki ananasek kontrawizowy. Tak więc, jeśli taki pomysł Wam się podoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Subskrybujcie. Tak więc, to było na tyle w tym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.